To mama Parisa, Klaudia Kulon? Hamuj się, Rudecki, idziemy dalej.
Rozpoczniemy
Co jest z nim X D? Kto dzieciakowi wódki polał? Ja tak to widzę.
ten stream za
No i już powoli widzicie, już powoli lekki uśmiech na mojej kreciej twarzy. W ludziach się zachować nie potrafi. Przestań palić. Idziemy dalej.
czterdzieści pięć minut.
Już się uśmiechnąłem. Krecie, zachowaj powagę. Każdy...
I tutaj widzimy już ostatnie
No i teraz już nie mogłem. Krecie, co rżysz ze śmiechu? A tu jakiś chłop odpowiedział na zadanie konkursowe sprzed godziny. Ja mówię, no ja pierdolę, to za dużo. Jak się miałem nie zaśmiać? Jak się miałem nie zaśmiać w takiej sytuacji? I tak była pełna kulturka.
ruchy. Nie ma już obrazu.
No i teraz ludzie, <laughs> herbatka z prądem, I C, I, I S A, I S A, nie wiem. Panie Bartoszu, ale dlaczego pan